Witam wszystkich serdecznie po raz pierwszy w tym roku. I jak widzicie, nie jesteśmy ani na Tuptupie, ani na Jeziorze Ostrowieckim, tylko jesteśmy przy drodze. Jaki to jest numer drogi? Nie wiem, droga wojewódzka, która biegnie z Bydgoszczy do Mogilna. Po drodze mijając Brzozę Bydgoską, Łabiszyn. I tu jesteśmy na odcinku między Łabiszynem a Barcinem. I tak jak ciekawostkę wam powiem, że ta droga tutaj jest popierdolona od szesnastu lat. Rozwaliłem sobie na niej kilka samochodów, wiele zawieszeń, raz nawet od tych glutów, które powodowały tiry. Uszkodziłem sobie skrzynię w samochodzie chyba w Peugeotie czterysta siedem. Straszne rzeczy. I ścinali tylko, frezowali te, te gluty i na tym się kończyło, a teraz wreszcie zabrali się za porządny remont. Tutaj jest Orlen w Barcinie, drugi. Pierwszy jest na dole tam w miasteczku. I robię sobie dzisiaj test skutera Pędziwiatra w wersji dwa zero. To jest Mademoto chiński, który mi zastąpił starego, poczciwego Cocosity. Moc ma tylko pięćset watów większą. Tamten miał tysiąc watów, ten ma tysiąc pięćset watów. I po raz pierwszy powiem wam szczerze, kochani, że spiąłem dwa akumulatory równolegle, równolegle z sobą, bo wcześniej woziłem tylko drugi akumulator na zapas, a w tej chwili tutaj jeden stoi pionowo pod siedzeniem, a drugi jest oczywiście w podłodze i razem mają na chwilę obecną czterdzieści amperogodzin. No i testuję sobie zasięg i na chwilę obecną przejechałem już piętnaście plus piętnaście plus dziesięć, czyli czterdzieści kilometrów, a do domu mam jeszcze prawie dwadzieścia. Stąd do Złotnik Kujawskich. Także będziemy po, popylać i zobaczymy, ale o dziwo napięcie, które normalnie wynosi sześćdziesiąt siedem woltów po naładowaniu, tu jeszcze w tej chwili jest sześćdziesiąt dwa przecinek sześć, o, przecinek pięć wolta. Bardzo, bardzo no, niesamowity po prostu wynik. Jestem pewien, że wpływ na to ma również nowa opona z tyłu, ponieważ trafił mi się flak niedawno. Opona została z wielkim trudem, ale zmieniona. I tu gorąco polecam opony od taczek, wózków, jakichś tam i, i, i kładów i tak dalej. To jest opona kupiona w Polsce zamiast drogiej za trzysta sześćdziesiąt złotych opony oryginalnej chińskiej. Tu jest normalna polska opona osiemnaście razy osiem przecinek pięć myślnik osiem, czyli ośmiocalowa opona.
Z tym, że trzeba zwracać uwagę, żeby indeks prędkości takich opon był minimum B. Minimum B, czyli do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I ta oponka zachowuje się świetnie. Wiadomo, że takiego koła nie można wyważyć. Tu jakaś debilna fotowoltaika, znowu kolejna. Takiego koła nie idzie wyważyć, bo ono ma w środku silnik. Ono ma w środku silnik i razem z tym kablem, który musieliśmy oczywiście wypiąć, ten kabel, tu jest kabel. Dlaczego? No to tego nie idzie włożyć na, na wyważarkę żadną, także rozumiecie. Ale jest wszystko elegancko, super. Co tu się stało? Nic się nie stało, okej. Także śmigam dalej. Później napiszę w komentarzu jeszcze pod filmem, ile on ostatecznie mi dzisiaj przejechał. Może wcześniej zasięgi były coś słabe z tego powodu, że właśnie było trochę mało powietrza w tej, w tej oponie, której życie już się po prostu kończyło. Bo, bo, bo wynosił ten zasięg no, tylko około czterdziestu kilometrów wcześniej, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Kończę. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczyska. Hej, hej.